Dzisiaj przygotowałam dla Was nietypowy, artystyczny wzór. Do stylizacji wykorzystałam pastelowy kolor w odcieniu nude, lekko wpadający w fiolet, czyli picollo latte. Cześć, tu Aniela, witam w kolejnym filmie na kanale NGNails. Poprzedni kolor ściągnęłam, a teraz przechodzę do uzupełnienia bazy hybrydowej. Wybrałam bazę mineralną w kolorze natural, ponieważ na niej będą wykonywane wzory. Nakładam primer bezkwasowy, a następnie przechodzę do nadbudowy paznokcia bazą mineralną. Na wszystkie paznokcie poza środkowym i wskazującym nakładam dwie cienkie warstwy koloru Picollo Latte. Każdą z warstw utwardzam w lampie. Następnie za pomocą białej hybrydy zaczynam wykonywać zdobienie, tworząc nieregularne wzory. Lakier utwardzam, a następnie sięgam znów po kolor Picollo Latte. Za pomocą pędzelka o numerze 004 ponownie wykonuję nieregularne wzory. Całość utwardzam. Teraz przechodzę do namalowania cienkich czarnych konturów. Zdobienie wykonuję za pomocą pędzelka numer 006 oraz czarnego paint gelu. Zaczynam od namalowania kształtu przypominającego twarz. Prowadzę kontur przez środek paznokcia, następnie domalowuję brew, usta, a na końcu oko.
Na drugim paznokciu za pomocą sondy oraz pędzelka numer 006 maluję kropeczki w różnych rozmiarach. Wykonane kropki utwardzam w lampie. Na koniec zabezpieczam całą stylizację matowym topem. Po utwardzeniu odczekuję około minutę, a następnie nakładam oliwkę na skórki. Wcieram ją za pomocą wacika bezpyłowego. Tak prezentuje się gotowa stylizacja z kolorem Picollo Latte. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie mi koniecznie o tym znać w komentarzach. Chętnie się również dowiem, jakie stylizacje jeszcze chcecie zobaczyć na moim kanale. Po więcej inspiracji zapraszam Was na mojego Instagrama, a tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym tutorialu.